No to jest, Śląsk jest regionem gospodarzem, czyli najbliższym naszym partnerem, wielkim partnerem. Razem z miastem Katowice to jest bardzo ważny nasz partner, bo tutaj zaczyna reprezentacja Polski, tu jest losowanie, tu jest mecz otwarcia, czyli wiele akcentów też przedturniejowych, mecz kwalifikacyjny w połowie października, tuż przed mistrzostwami, turniej towarzyski z udziałem trzech, Polski i trzech na pewno czołowych zespołów świata. Czyli tutaj się koncentruje dosyć dużo wydarzeń z tymi mistrzostwami. A dlaczego Śląsk? Śląsk jest w historii ponadstuletniej naszej dyscypliny naszym takim sprawdzonym partnerem, a ludzie, którzy w tej chwili zarządzają regionem śląskim i miastem Katowice, to są sprawdzeni przyjaciele sportu, piłki ręcznej, mecenasi sportu. W związku z tym nie powiem, że to są łatwe rozmowy, to negocjacje w tym zakresie są zawsze poważne i chcące dwie strony doprowadzić do jakiegoś konsensusu w, w sprawach i finansowych, i organizacyjnych, i marketingowych, ale te rozmowy były bardzo twórcze i one cały czas trwają, bo cały czas współpracujemy i możemy powiedzieć, że pracujemy ze zrozumieniem wspólny, wspólnego celu, jakim jest dobra organizacja, może także sukces sportowy, ale na pewno organizacyjny, żeby goście po tych mistrzostwach wyjechali przynajmniej tak zadowoleni, jak wyjeżdżali w dwa tysiące szesnastym roku po Mistrzostwach Europy organizowanych też przez Polskę. Tak jak pamiętam, wszystkie ważne imprezy rozgrywane na Śląsku, czy to w Spodku, czy na Stadionie Śląskim, zawsze kumulowały bardzo dużo kibiców. Z reguły były to pełne czy hala, czy stadion. Mamy nadzieję, że ta impreza też taka będzie, a piłka ręczna pokazała już w dwa tysiące szesnastym roku, że przyciąga rzeszę kibiców. Wtedy Polska tutaj nie grała, pomimo tego hala była wypełniona. Jestem przekonany, że Śląsk po pierwsze zasłużył, że tu gra reprezentacja Polski w pierwszej fazie rozgrywek. To jesteśmy pewni, że Spodek będzie trzeszczał w szwach. Bardzo trudny temat. My musimy przy mistrzostwach robić wszystko z wizją, że te mistrzostwa mają się odbyć w terminie, na zasadach określonych w umowie z, z naszym głównym partnerem, czyli Międzynarodową Federacją Piłki Ręcznej. Pamiętajmy, że jeszcze z nami jest Federacja Szwedzka, która ma te same zadania i musimy we wspólnych, wspólnie uzgodnionych terminach pewne operacje zmierzające do tych mistrzostw przeprowadzić. Oczywiście ogromny wpływ na naszą pracę, na naszą niepewność w tej pracy mają skutki tej okropnej agresji.
Jesteśmy przybici tą sytuacją, ale swoją pracę musimy wykonywać i ją wykonujemy, co było, co dzisiejsze spotkanie było dowodem takiej naszej pracy, która zmierza do organizowania tych mistrzostw.
To proszę na koniec jeszcze powiedzieć, jakie jest stanowisko Związku Piłki Ręcznej w Polsce dotyczące reprezentacji Rosji oraz udziału w międzynarodowych rozgrywkach.
A my wyraziliśmy jako jedni z pierwszych swoje stanowisko. Wczoraj dodatkowo oświadczenie wydały wspólne oświadczenie nasze reprezentacje żeńska i męska. Jesteśmy wspólnie zgodni co do tego, że Rosja w rozgrywkach światowych, europejskich nie powinna brać udziału i te decyzje, które zapadły w Europejskiej Federacji, nas wiążą i my się z tym zgadzamy i postępujemy zgodnie z nie tyle wytycznymi, ale z decyzjami władz europejskich.